Któż tu leży? Ferdynand Schulz. Zmarł 1916 rok. Agnes Schulz. Agnes Schulz 22. Johann Klafke 909 zmarł. I Agnes Klafke z domu Berik 1893. Stare groby. A tutaj mamy kawałek krzyża starego. Został odcięty na dole. Komuś tam to po wojnie przeszkadzało wszystko mocno. Hier ruht in Gott Joanna Knobloch z domu Klawkę, 33 rok zmarła. Zamknięty. Chyba zamknięty. Ale tak wygląda. Fajnie. Ładnie. Jestem między Radziejewem a Woźnikiem. Radziejewo kilometr z tyłu. Fajna dróżka. Trochę piaszczysta, ale nie ma to tam, to piękne żurawie. 2, 4, 6 i 2 poleciało, 8 sztuk. Super. Fajnie to wszystko wygląda tutaj. A tu ktoś tu zaraz jakieś drzewa posadzi pewnie, czy coś i będzie miał dopłaty.
Trochę czekoladki po wafelku jeszcze zostało. Z tyłu rzeka Wałsza, tu się pięknie wije. A po prawej stronie tutaj ta góreczka w trawie, nie będę wchodził, bo pewnie poparzę sobie nogi. Na przedwojennych Mestiżblatach jest zaznaczone to miejsce jako Schwedisch Schanze albo Schwedischberg. Jakieś tutaj podczas tej dawnych jakichś czasów coś tu się działo. Takie miejsca to wielokrotnie są nazwane od miejsc, gdzie ludność się gdzieś tam chroniła, niekoniecznie przed Szwedami. Aczkolwiek jest to bardzo możliwe. Tutaj takie miejsce w zakolu rzeki, no, ciekawie wyglądające. Wlazłby tam, ale to zimą, bo teraz to przyjaciel kleszcz może dopaść. A tu pięknie, pięknie się wije Wałsza. Wałsza jest fajną rzeczką na kajaczek, naprawdę. Muszę kiedyś sobie Wałszą kajaczkiem spłynąć. Zobaczymy, co tam? Co tam? Co tam, co tam? Hipopotam. Idą w ogóle jakieś chmury takie dzikie i burzowe. Ale mam koszulkę na zmianę i spodenki, więc nie ma tragedii. Takie chmurzyska. Takie chmurzyska. Jadę tu przez las w kierunku Lelkowa i z Lelkowa gdzieś tam będę się na Głębocki Jarzeń przebijał. Zobaczę, którędy. Może zajadę do Sągnit i oddam złoty 20 czy tam 2,40 za Snickersa, którego zimą dostałem od pani sklepowej, gdy okazało się, że zgubiłem kasę, a byłem wtedy na szlaku śladami Herkusa Monte i było zimno, <laughs> byłem głodny i kurczę, no poratował mnie ten batonik, bo jakby szło do domu przynajmniej wrócić. Pogoda jest piękna. Pogoda piękna. Monia, dla ciebie zaczes. <laughs> To jest prawdziwe Green Velo. Korzystając z okazji, że przyszła burza, pada deszcz, jest w ogóle ogólnie ulewa, to takie miejsce sobie tutaj się schroniłem pod drzewem.
Drzewo solidne jakaś tu olcha chyba. Prawdopodobnie olcha. A tu jest kurczę siodełko. Flyer Special, ręcznie wykonany. Brooksa, elegancki. Piękne nity miedziane. Wadą tego siodełka jest to, że na wybojach skrzypią te kurcze sprężyny, ale zaletą jest to, że tyłek w ogóle nie boli. Naprawdę jest bomba. Bomba może trzęść, może być kurczę nierówno, a komfort jazdy jest niesamowity. I tym optymistycznym akcentem mówię wam wszystkim siema z rana, jak mawiał Paul Solecki. Czołem. Jestem przed wsią Dębowiec. Wyjechałem sobie z lasu, dróżka pięknie z tyłu sobie pomyka, eleganckie widoczki. Przede mną tutaj jakiś poważniejszy bauer przed wojną musiał mieszkać. Stodoła solidna, wielka. Pogoda fajna. Bardzo przyjemnie. Ze wsi Dębowiec zobaczymy w jaki sposób, ale próbuję się dostać nad jezioro Głębokie w pobliżu Głębocka. Kawałek drogi na liczniku 20 km. Jest gitara. Po prawej w oddali, bardzo daleko widać wiatraki pod Płoskinią. To takie widoczki dość przyjemne. Ciemne chmury. Ciemne chmury wiatr przegonił. Tylko ze mną coś się stało. Znów mnie opętała miłość, tak pragnąłem twego ciała i widzę tylko twoje kapelusze jak statki na niebie. Życie, życie jest nowelą, mawiał poeta. Ojejku. Sama przyjemność pod góreczkę sobie wjechać. Ale ścieżynka jest ekstra. Uff. Trochę tych kilogramów w sakwach mam. O, jaki będzie fajniejszy widoczek. Jest. Eleganckie Francja. Państwo będą jezioro. Zobacz.
Kle, kle, boczki, kle, kle, tutaj nam bocianie. Jestem za Kwiatkowem, jadę w kierunku wsi nieistniejącej Ciszyna. A tu z tyłu mam, z tyłu tutaj ciężkie prace. O drodzy Państwo z Warszawy. Ci, co tak brzydko mówiąc pieprzyli farmazony na temat tych rolników, co oni takie dopłaty mają, tyle pieniędzy mają, przecież no zabrać im dopłaty, bo nam Warszawę zablokowali. To sobie przyjedźcie i sobie popracujcie, tak, sobota, niedziela, od rana do nocy. I wtedy będziemy mogli dyskutować. Życie nie kończy się na granicy waszej aglomeracji. Polska jest troszeczkę większa. Nawet pan Bocian to potwierdza, odwracając się do was bokiem. Generalnie widoki fajne. No jakiś robal na mnie wysiadł. Zaatakował mnie robal wstrętny, dziki. Pięknie jest. Na razie praktycznie samymi gruntówkami się cisnę. Jedynie odcinek między Lechowem a Radziejewem to asfalcik, a reszta gruntówki. Więc tak mniej więcej 22 km po gruntówce. Super. Jest bardzo zacnie. Odludnie, przyjemnie. Czołem kluski chytrusek. Pobiegł sobie lisek chytrusek. Szelmostwa lisa Witalisa. Dojechałem gdzieś tu na jakieś takie dzikie bagninko. Piękny widoczek. Zimą musi być fajnie. W oddali jakaś wioseczka. To chyba Szarki są, taka wioseczka, czy jakoś tak to się nazywało. No dzisiaj posługuję się nawigacją. Z racji tego tak. Szarki. Tam rekiny mieszkają, to kibice Wisły Kraków. Tam są Szarki. Tu Szarki, a tu zaraz Cracovia gdzieś tutaj w krzakach siedzi. No, ciszyna zaraz. No, bardzo fajna, bardzo fajna trasa. Ładnie to wszystko tutaj wygląda. Zimą będzie na pewno bardziej bombowo. Nikogo nie spotkałem na trasie generalnie, tak żeby ktoś rowerem jechał czy coś. No trudno, żeby kogoś tu spotkać. Tutaj odludzie totalne. Fajnie jest, totalnie. Jak to Olaf mówi, to 8. level już jest chyba nawet. I HP trzeci poziom.
Kiedyś i pociąg sobie śmigał. Stamtąd jechał tam. Ci, którzy przed wojną poruszali tutaj tą linią, to mieli fajne widoki. Mieli fajne widoki. Tam wcześniej było przez krzaki widać Zamkową Górę. Naprawdę pięknie to wygląda. Z tyłu pierwsze zabudowania między Jarzeniem a Głębockiem. Pięknie, bardzo fajny szlak, polecam. Są Gnity Jarzeń. Gitara gra. Stara linia kolejowa. Bomba. O kurczę. Drzew. No kolejna ulewa mnie złapała. Trochę padało. Trochę się chłodno zrobiło. 43 km, 45 na koncie, do Braniewa jakieś 45 kolejne. Nie wiem, czy tam dojadę w ogóle. Zwłaszcza, że już późno się robi, 15. Zaraz. No i dotarłem do granicy państwa, teren monitorowany. Pewnie tam mnie ktoś teraz podgląda w jakiejś bazie tajnej. W NATO. Sprawdzałem, czy nie jestem zielonym ludzikiem. Kawał drogi jeszcze przede mną. Wyruszyłem z Głębocka po zjedzeniu kiełbaski i dwóch bułek i nektarynki. No i dowiedziałem się od miejscowych, że jak jedziesz na Piele, to uważaj na watachę wilków Bogania. Coś tam szczeka, ale to raczej pies, jestem już pod Pielami, wilków nie spotkałem, a szkoda. Widoczki. Widoczki zaraz będą jakieś tutaj zacne, a wcześniej przez las, no fajna droga, ładny las, zimą też musi być fajnie. W nogach 55 km. No, to daleko już od domu. Kumak zielony. Fajowy. Tu taka ciekawostka. Taki oto słup sieci energetycznej. Niemieckie stare słupy.
A znajduję się w pobliżu miejsca, gdzie odbywa się największy w Polsce festiwal muzyczny, czyli miejscowości Jarocin. Zaraz będę w Jarocinie i tam udam się na koncert zespołu Jelonek. Będzie zacnie. O, tam dalej na słupie albo siedzi bocian, albo siedzi jakiś orzeł, bo coś wielkiego. Jest zacnie, zacnie, cieplej się zrobiło troszeczkę. Jest gitara. Jadę z miejscowości Żagaje. No nie wiem, kurczę, sam się zastanawiam, czy do Braniewa jechać, czy nie jechać. Późno jest, zobaczę. Budujemy małą ściankę. Budujemy małą ściankę. Budujemy małą ściankę, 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 jarociniankę. Jak w Alpach jakiś ty. Czy gdzieś pod Giewontem. Jadę do Braniewa. Wziąłem sobie obiad. Ładnie to tu wygląda. Pęciszewa najpierw jadę, czy Twierdziszewa, czy jak to się nazywa, 5 km. To jest. Dotarłem do Pęciszewa. Ciekawe miejsce. Znajduje się tu jakiś stary kościół. Ciekawie to wygląda w ogóle. Ruinka taka. 75 km w nogach. Jest fajnie. O kurczę. Fajnie to wygląda. A z czego to jest zrobiony dzwon, moi drodzy? No i trochę ukraińskich nazwisk. Z tyłu w tle Braniewo i katedra. Zjadłem sobie obiadzik. Elegancki, za 18 zł dwa wielkie kotlety. Masa frytek. Super. Sałateczka. Najedzony jestem. No i wjechałem sobie w taką dróżkę, jak tu widać. Mizerną. No, tędy ma biec szlak Green Velo. Podobno już na nim są prowadzone prace i jest oznakowywane. No właśnie widzę. No ale zobaczymy, jak na pozostałym odcinku do Pieniężna stąd. Do Pieniężna szlakiem jest jakieś 30 4 km mniej więcej i z Pieniężna do domu jeszcze jakieś 6 plus 4 plus 3, czyli 13. Czyli no 50 ogólnie do chałupy jeszcze 94, czyli no ponad 140 km. Nogi bolą, czuję już że jestem za gruby. No ale co zrobić, no taki los, no Monika dobre obiady robi, to grzech nie zjeść, nie zjem to mnie bije. Tymczasem może na następnym odcinku będę bardziej optymistycznie nastawiony do życia. Trafiłem na pierwszy znaczek od Green Velo. Pięknie wylany asfalt, jest znaczek, Green Velo znaczek, tam jest ładnie. Krótki opis, 80 milionów, tylko jakiś i pierzasty wąż jakiś chodzi. Tylko teraz się zastanawiam, kto takim szlakiem pojedzie z dzieckiem. To co, to miało polegać na tym, że drogi zrobią, które za 3 lata będą podziurawione? Przecież to bez sensu jest. Znaczek ładny, no ale bez sensu. I co, to zwykła droga zrobiona i to niby droga dla rowerów ma być? Bzdura jakaś. Nie podoba mi się w ogóle. Myślałem, że to będzie po ludzku zrobione, a to jak zawsze. Standardowo. Przede mną Tolkowiec. Pierwsze wrażenia z Green Velo. No, bardzo fajny asfalt, ale to wolę gruntówki bez aut, to tak bezpiecznie zawsze, aczkolwiek to mało uczęszczane. Fajnie. Fajny widoczek z tyłu. Wiatraczki się kręcą. Mam wykręcone 106,5 km i czuję, że już ciężko, jest ciężko. Już jestem zmęczony. Za dużo po tych gruntówkach pod wiatr i po tym piachu, kurczę, tam czasami to dało w kości. No ale trzeba jakoś dojechać do domu. Ciekawe, jak dalej będzie wyglądało. Chcę sobie jeszcze zjechać nad Wałszę, doliną przejechać. O zmroku nigdy tam nie byłem, zobaczymy, jak będzie. O, Monika chyba. Uff! Prawie 120 km. Ale najbardziej co mnie boli, nadgarstki, tragedia. Muszę lemondkę zamontować, bo ciężko. I kurczę, bolą strasznie, bolą strasznie, okropnie, kurczę, ja czuję to wszystko w łapach i Wszystkie kurcze wyboje na tych gruntówkach. Nie wiem, którędy pojadę, <laughs> bo nie ma tu już oznakowania Green Velo. Tutaj zaraz skręt jest na Brzostki, tamtędy miało docelowo ma wieść szlak, ale wątpię, żeby coś było zrobione, a już mam dość na poszukiwanie trasy gdzieś przez łąki i pola, gdzie biegnie fasola. I chyba to tyle na tyle. Majeś, sekcja albańska, oddział Prusy Wschodnie. Gorąco Cię pozdrawia. Czołem.
Herbata w termosie jeszcze gorąca, mimo 12 godzin. 130 km Henrykowo pod kościołem, ostatnia wieczerza. Dycha do domu. Czołem, fajna trasa.